Siema, witam was w filmie, w którym moi przyjaciele Hector, Boksio i Powerbuff będą starali się mnie powstrzymać przed przejściem gry. Mam piętnaście żyć i jeśli zginę piętnaście razy, to przegrywam. Natomiast jeżeli zabiję smoka i wskoczę do portalu, wygrywam. Tak prezentuje się ekwipunek mój i łowców. Enchanty na mojej zbrojce to Protection dwa, Unbreaking trzy, na siekierce Sharpness dwa i Unbreaking trzy. Natomiast u łowców zbroja ma enchanty Unbreaking trzy i siekierę Sharpness jeden, Unbreaking trzy. Ostatnim razem tego typu film pojawił się u mnie na kanale ponad dwa lata temu, więc jedyne co mogę powiedzieć, to zapraszam was po dwuletniej przerwie do oglądania Endhunta Hacker versus trzech łowców. Fajnie, jeszcze smok strzelił.
Fajnie, fajnie smok. <laughs> Fajnie smok.
Myka.
Fajnie, jeszcze smok se strzelił. Dobra.
No dwa razy strzelił.
Dostaniesz demotyzację przeze mnie.
To jest Sigma.
<laughs> Już nie, nie wrzucisz tego. <laughs> Już powiedziałem N-worda przypadkowo.
<laughs> Sorry,
Ja pierniczę, to jest...
<laughs> Ale tak nieironicznie.
misklik, sorry, misklik.
<laughs>
Misklik.
Dobra.
Nie no, nie no.
E, Kompas weźcie.
Wytnie się, wytnie się, prawda? <laughs>
Co tu się stało? To jest jakieś pole minowe. Czemu dostałem hita? Dobra, jesteście gotowi?
Nie.
Mhm.
<laughs> Dobra, trzy, cztery, zacznę. trzy, cztery.
E, czekaj, bo ja nie mam tego.
No.
A ty już?
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj.
No, proszę
No.
Dzięki.
panowie.
Co ty gotujesz, człowieku? No.
Dobra, to możemy już?
Dobra. No.
Wywalono co to być kapia. No.
Trzy, cztery.
A! No już żyję, no.
Dostał.
Ale gotujcie, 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 go.
Dostał. Dostał. Nice. A nie.
Co to na Endermana?
Ale bo się szarżuje.
Jeszcze mnie zabił.
Dostał. Dobra.
Kurde.
Nice.
Ale na wieżę zaraz walnie, walno.
To może.
Trzeba tylko
Wystarczy? Git.
Nie dostałem.
A, zapomniałem. Wysypcie, wysypcie.
Ale to się nie da nagrywać.
Wysypcie. No, no smok mnie gryzie!
Dobra. Trochę go, trochę, trochę go poobijałem.
A nie, to nie smok. Smok mnie gryzło.
Dobra.
Nie.
To co ja pójdę po... Ja idę tego, wszystko przebudować. Ja strzelaj. Nie, nie.
Dałem ci przebarwię.
Nie ma zbierania, nie ma zbierania pereł, halo.
Spadł, skoczył. Skoczył.
No pewnie nie ma.
Ej, wiecie o tym, że on mnie goni?
Ja nie mogę Endermana kliknąć. Gdybyś powiedział wcześniej, że cię goni, to bym wcześniej powiedział do siebie.
Co?
Co?
O, no G G. G G, G G, G G, G G, G G.
Dobra.
Ratuj, ratuj. Dobra, nice.
No sekreta.
Dobra, dobra.
Nice.
Nice.
No.
Nice.
Nie. No, no.
Jak, jak w każdej grze.
No nie no, przestałem.
No, lekka.
Ha, bo się quity.
Nie.
No też to próbowałem.
Bo Enderman to nie Patryk, a gównia.
Rzuciłem go, rzuciłem go.
A ja zniszczyłem kryształ przypadek.
Brawo, babcia.
<laughs> Dzięki.
Czy pamiętasz to, jak zrobiłem na pewno?
Został.
No, spadł.
Dobra. O Boże.
No.
A ja za... To teraz tak, co nie?
Dostał. Tak, raz.
No dobra.
Dostał. Dostał. Dostał kryta.
Enderman mnie zabił.
Nie, dobra. No ile on ma H P, no.
No milion, on ma protectiona.
Mnie jedno mięsko i dostaje sto H P <laughs> natychmiastowo.
No, czekaj, nie jest.
Na pewno wziąłeś mięsko?
Gdzie to się pali? Gdzie to się pali?
No.
Nie wiem.
No, on się palił.
No, haker się poprawił.
Ogień się pali!
Haker Gaming Polska, dawaj!
Tu jesteś, frajerze.
Nie.
Ej, Jasku.
To nie jestem.
<laughs>
Dostał.
No, podmiało mi się.
Spadł, spadł, spadł.
To on spadł z gównia. Ej, Sigma. No nie, już bierze, zostaw jedną wieżę. No mi technika przez tarczę, pozdro.
O co? Co to, co to było?
Nice.
Co?
Dostałem cztery kryty w przeciągu jednej sekundy. Co to było?
Widziałem to.
What?
Crazy.
To crazy, guys. Tego się nie spodziewałem, no. Co to ma być?
Ej, te perły serio nie drobią.
Hacker. Dostał.
Co?
Dostał.
Dostaję. Dostał. Dostał. Dobra, wystarczy.
Ile?
Dostał.
Daj to.
Nie.
Został.
Ja co zjem?
Został.
Kur...
Dostał.
Trzy.
Nice, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
O, to było dobre!
Chodźcie od razu po niego.
Ej,
O,
Perła, perła.
dlaczego perłę rzucasz?
co perła, perła.
Dostał. O, ale dostał hitu.
To jest Sigiełka.
Bo ty strzeliłeś w łódkę.
Bo jesteś innego koloru, jesteś innego koloru czarnego.
No, ej, rzuciłem perłę i przez to mnie Enderman kliknął, poleciałem a czternaście kilometrów dalej.
Jesteś innego. Skoczył, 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 skoczył.
Dobra, do, dobra, dobra, no ja tego.
Gdzieś nie wiem.
O, miecz, ogólnie to mnie...
Dostał.
Cztery Endermany mnie zaatakują. <laughs> Ja nie żyję.
Myślałem, że nie smok ten wybierz?
Ja się próbuję. Dobra, rzuciłem go.
Jest, smok!
Walcie go, chodź, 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 chodź.
No maloła, no.
No. No, spamujcie we mnie jeszcze, no.
Ja za każdym razem, kiedy próbuję z łuku strzelać, to nic na jakiegoś Endermana patrzę.
Dostał. Dostał.
Dobra, dobra, chodź, chodź.
Ja dostałem.
Ja naprawdę nic nie robi z tych Endermanów.
Dostał,
Dostał.
No.
dostał.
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 Kurde.
Nice. Dobra, do, dobra, ja, ja idę obudować tutaj.
Jeden Endermana walczysz.
Ten został.
Ja nie wiem, czy jest... Nie, naprawdę, perły w ogóle nie dropią. Nie wiem, czy w ogóle jest sens wybudowywają, bo on wleci tam...
On idzie, on idzie do tej wieży.
On tam jedno perło wleci i co to zniszczy.
No zaraz, nie musi nawet perły ten.
No dlaczego mnie bijecie?
Dostał.
Ja sobie przyszedł przy łuk.
Dostał.
Przeszedł po łuk.
Dostał. Dostał.
Co tu się dzieje, no?
No i a, się.
Naprawdę nie wiem, no o co chodzi.
Uważaj, bo książę goni.
Dlaczego dostaję od wszystkiego?
Uważaj.
Od wszystkiego!
Jesteś wrogiem na do...
No ja też nie.
Jesteś wrogiem narodu.
Bo Endermany mnie walą.
Dostał, kryta.
O, teraz, teraz dwie perły dropią.
Nie! O kurde, co zrobiłem?
Dostał.
Dostał. Dostał. Dostał. Co się wierzy.
No co?
Dostał. Dostał. Zjeść.
Weź, weź mnie ktoś walni, walni mnie, walni mnie.
Dostał.
Dostał.
Gdzie on tylko tam?
Pyk, pyk.
No nie.
Haker.
Co? Nie, kurde.
No, no siedem mega hita zaraz
No i Sigma. Zalałem go lawą.
Nie! Nie! Dobra, ale zniszczyłem,
Dobrze.
Zdech?
zniszczyłem, zniszczyłem. Chociaż tyle.
Umarł, no. Tak.
Dobra.
Je pięć? Tak, pięć.
Tak, no to jeszcze dziesięć razy, no to już pół focus.
Będzie się budować. Dostał kryta. A też dostałem hita. Goni mnie.
No daj już.
Kurde, goni mnie. Co?
Dostał.
Trzy?
Czemu Blanka dostałeś? Blank shota dostał.
To nie Enderman bije.
Tak. Nice.
Tak.
Kurde, no nie, no ty, wiedziałem, no.
On, hack, hack teraz zdech.
Wiem.
Sześć.
Dostał.
Jezu.
O, okno!
Nie wiem.
Teraz leży. Leży, no. Dostał kryta. Dostał kryta.
Cztery.
Dostał kryta. Dostał kryta. Dostał kryta!
Sześć.
Chłopie. Dostał.
No nie,
Dobra, wody nie ma.
Dostał. Dostał dead.
Enderman, no nie!
No i zamurowałem wodę.
Co za...
Ku.
No ale dlaczego ten Enderman mnie...
Zbieraj, zbieraj.
Masz jedno.
Enderman mnie zabił, no nie wierzę w to.
Masz.
Znaczy ten, kurde, no nie.
No dzięki.
Budujesz do góry.
O. Spadł.
Pap. Dzięki.
Wiesz, że my go teraz łuku dojeżdżamy?
Ile tu jest?
Ej, czemu ta lawa mi się nie wzięła? Przecież wziąłem tą lawę od razu.
No nie wiem, dobra. Ten netherite'owy set on w ogóle nie odlatuje.
Ja pier... Nicze, co tu się dzieje, no ludzie?
No Enderman przez tarczę mnie zabił.
No nie, dobra, nie, ten set w ogóle on nie odlatuje, w ogóle nie odlatuje. Nic. Stoi w miejscu.
A to dobrze, bo kryty można mu dawać.
Ale jak się wlatuje na wieżę, trochę ciężko to może.
Tak.
A dalej tam na górze jest?
Tak. Crazy, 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 crazy.
A jak ktoś jest na mnie, próbujemy zabić.
Poróweczka, ty.
Ja stałem drewno.
Para, pa, para, pa, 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 pa.
Czas na Ja jestem zabudowany. Będzie problem jakoś...
A smok, smok się sobie bije.
Ja, ja tutaj gram na czas. Ja chcę problem.
Jestem na nim.
No.
Marko, nice.
Co? W trójkę?
Nie!
Walcie go.
Nie! Nie. Nie miałem, nie miałem Watera.
Właśnie.
Nie jego!
Nie można mu wody zwrócić, pamiętajcie.
Dead. Znaczy hit, a nie dead.
Nie ma wody teraz.
No to zabawa.
Rip. O kurde, sorry, zabiłem.
Co ty zrobiłeś?
Co?
Nie wiem, o, o, dlaczego?
O perły!
O, o, wody nie ma, wody nie ma.
Czy, ej, czy, czy to są, dwie perły są w tym, w, w środku, widziałeś?
Może perłę znalazł. Ty, blank zrobił. Nie, albo splash zrobił. Dostał kryta. A zjadł mięsko jak coś.
Dostał kryta, dostał kryta, dostał kryta.
Blank dostał.
Daj.
Kurde, no ile macie życia? Oboje.
Tutaj.
Dobra.
O kurde.
Dostał, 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 dostał. Nie wiem, ja on dostał, ale no dobra.
Zapodawał mi lawę. Nie zrobił.
No mi też coś.
Co?
O, no tak.
No Ender Dragon, no co za...
<laughs>
Pięć. Dziesięć już?
No. Jeszcze pięć.
Dostał, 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 dostał. A nie, nie dostał ostatniego, ostatniego. Tak, to nie.
Dostał. Nie trafiłem. Daj, bierz tutaj noka.
O, no!
Co mnie atakuje?
Bombardiro krokodilo.
Nie, no co to jest za kombo? Nie da się.
Nice, nice, nice.
Naprawdę się nic nie da zrobić.
No nie.
No ile? Z, z ilu stron naraz?
Nie wiem, sobie zdycham od Endermana. No się na niego nie spojrzałem.
O, pa! Lawa klapsa, ty!
Co ja zrobiłem? Nie, nie miałem Watera.
Zresztą zrobił lawa klapsa, ty! Dostał, dostał. Dostał. Dostał.
No ile to jest? To jest...
Jezus Maria!
Daj. Daj noka.
Czekaj, czekaj, daj. Da, dostał znowu.
Daj tej lawy. A wziąłem, wziąłem lawę, wziąłem lawę. No dobrze mi oddał. No już nie ma lawy ani wody jak coś, on ma tylko łódkę. Jak my łódkę zabierzemy, to spada to tylko perła.
Dostał. Dostał. Sam się wiem.
Dostał, dead.
Kurde, no co jest?
Perłę ma jak coś. Dostał hita.
Wrócił?
No chyba tak.
Nie.
A nie, jednak nie, jest fejkowo mam.
No, tylko.
Co to mi kliknęło?
Dostał. Dostał.
Jak to taki myszka papia, ja mam.
Ale dostał. Ale kombo. Gdzie jest Hektor w ogóle? Czekaj, bo się zabuduj się, zabuduj się, zabuduj się. Nice, brawo.
Zaraz rzuciłem go. Tak, już.
Dobra, gaga.
G G.
Gaga.
No i fajnie. Nie, to
Szybko, jakie szybkie to było.